Siema! Dzisiaj zobaczymy zmagania Polek w drużynowych mistrzostwach Europy. Zajęły pierwsze miejsce, więc wielkie gratulacje. I zobaczymy, myślę, dwie ich najlepsze partie, bo to były drużyny dwuosobowe. I zobaczymy, jak obie zawodniczki pokonały WFM-ki w 20 posunięć. Na pierwszej szachownicy u nas grała Martyna Starosta. I zaczęło się od D4, skoczek F6, czyli niby obrona królewsko-indyjska, ale jednak przejście w wariant Nimcowicza. Tutaj nie można zbić, rzecz jasna, bo po szachu jak skoczek się zasłania, to bijemy piona z B2 i już czarne wyrównały pozycję, więc są zadowolone, a jak hetman się zasłoni, to bijemy piona z C4. Dlatego G3, przejście do jakichś wariantów katalońskich bardziej. Goniec bije D2, hetman bije D2, skoczek C6, skoczek C3, D5 i tu zakończył się debiut. Pierwszy ruch poza debiutem to jest goniec G2, co jest ciekawe, bo to jest w sumie logiczne posunięcie, więc dziwne, że to nie jest w debiucie. Znaczy w książce debiutowej. D bije C4, skoczek E5, bicie, bicie, skoczek D7. No i czarne tu nie mają za wiele miejsca, hetman D4, presja na pionie. I my oddajemy tego piona, jednak nie został wzięty i hetman B4. Patrząc na pozycję czarnych, tutaj miałbym problem ze znalezieniem jakiegoś planu gry. No, chcemy jechać tymi pionami, to wiadomo, ale mamy problem z rozwinięciem figur, no bo chcielibyśmy wieżę wprowadzić na wolną linię, uruchomić gońca, ale tutaj cała przekątna jest zajęta przez przeciwniczkę, więc B6 nie możemy zagrać, żeby tędy wyprowadzić gońca. Czyli w sumie musielibyśmy zagrać jakieś wieża B8, skoczek B6, goniec D7 i dopiero wtedy wieża D8. To jest raz, dwa, trzy, cztery ruchy aż. Ale tu sprytniej do sprawy podeszła Martyna i po A3 zagrała hetman A5, F4 i wieża B8. I naszym planem jest B4, B5, B4, <laughs> gdyż pion z A3 sprawił, że mamy co atakować. Mamy jak podważać tą strukturę przeciwniczki. Jakby piony stały na A2 i B2, to tak łatwo nie byłoby przeprowadzić tego ataku. Nastąpiło wieża B8, żeby zagrać B5 właśnie i przeciwniczka goniec E4, żeby jakąś presję nałożyć na Martynę. Jakieś goniec C2, hetman E4, atak, może jakieś piony ruszą, zobaczymy, czy zdąży. Lepszym pomysłem jednak było tu hetman bije C4, bo po goniec E4 nastąpiło B5 i już nie da się zbić piona z C4, a my będziemy atakować dalej. Nastąpiło goniec B1, żeby sprowadzić go do obrony, ale też sprawić presję na punkt H7. C5, hetman musiał się odsunąć, mat nie został podstawiony, czyli G6, hetman E3 B4, atakujemy dalej. A hetman E3 zostało zagrane po pierwsze, żeby goniec B7 nie zdobywał materiału, a po drugie, żeby skoczek miał trochę przestrzeni, bo po B4 skoczek musi uciekać. B4, A bije B4, C bije B4 i skoczek E4. I nastąpiło C3, więc dalej presję tworzymy. Naszym planem jest hetman A1 i hetman bije B2 z matem. No to podstawowe pytanie, co się dzieje po B bije C3. Nie odbijamy od razu, bo to daje remis, po hetman bije C3. Tylko gramy genialny ruch goniec B7 i na pewno Martyna to doliczyła, bo w partii też nastąpiło goniec B7, zaraz zobaczycie. Ale tutaj oddajemy figurę, więc musimy coś mieć w tej pozycji. Jedyny ruch, który wygrywa partię, to jest B bije C3 i wówczas załóżmy losowy ruch przeciwniczki, czyli H4, czym my w ogóle grozimy? Otóż hetman A3 z szachem, król D1, wtedy C2 w ogóle, bo wtedy atakujemy hetmana z szachem, więc nie bijemy gońca, bo stracimy hetmana, czyli król D2 gramy i bijemy gońca, dorabiając skoczka z szachem i po wieża bije B1, gramy hetman A2 i to wszystko trzeba było policzyć, raczej to doliczyła Martyna. I po król C1, żeby bronić wieżę, wówczas gramy goniec bije E4, tu już jest mat w 7, presja, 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 w sumie mat tu też grozi, więc hetman musiałby odbić, wieża bije B1 z szachem, hetman bije B1 i wieża C8 wchodzi na wolną linię, zdobywamy hetmana i ogólnie jest mat w 5. Dlatego po C3 jeszcze coś innego szukała Anastazja, czyli hetman D3, no bo grozimy hetman A1, dlatego hetman D3, hetman C2, próbujemy się bronić. Jednak teraz następuje to genialne posunięcie, czyli goniec B7. Dlatego, że teraz grozimy już hetman A1, bo po hetman C2 mamy goniec bije E4. W tym momencie po prostu przeciwniczka się poddała. Jeszcze jakby próbowała, na przykład hetman bije D7, to właśnie hetman A1 zgodnie z naszym planem, skoczek F6 z szachem, na przykład król G7, B bije C3, to jest mat w dwóch. Hetman A3 z szachem, król C2 bądź król D2, nieistotne, i hetman bije C3 mat. Wtrącę się jeszcze na chwilę, póki mam jakąś tam atencję. W sobotę, to znaczy 5 sierpnia, organizuję turniej dla zawodników z pierwszą kategorią, bądź jedynką z plusem, bądź jedynką z dwoma plusami. Też będę w nim grał i udało się najprawdopodobniej ściągnąć przepotężnego komentatora, to znaczy Króla Pawła. Jak widzicie, streamuję na Kicku i będzie link w opisie do niego, więc zapraszam, sobota 18 właśnie tam. Będziecie mogli mi kibicować. Na drugim stole grała u nas Basia Goraj i wygrała z zawodniczką WFM-ką, prawie ranking 2200, lepszą od siebie teoretycznie zawodniczką. Wykręciła 96% dokładności, pokonała ją w 22 posunięcia i zagrała na poziomie 2850.
Więc wow. I ogólnie zobaczycie tutaj potęgę skoczka z G1. 22 posunięcia trwała partia. Ten skoczek zrobił raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ruchów. 6 ruchów i ten ruch zakończa partię. Zobaczmy. E4, C6 i obrona Caro-Kanna. Teoria tego debiutu ciągnęła się aż do 11 posunięcia, więc przelecimy to w miarę szybko. I pierwszy ruch poza debiutem to król B1. Jest 12 posunięcie, czyli partia trwała jeszcze tylko 10 ruchów z WFM-ką na półtorej godziny plus 30 sekund, partia klasyczna, więc rozwalić kogoś w 20 ruchów na takim poziomie, wow. Goniec E6, więc tu król już przeciwdziałał atakowi gońca na A2. Nastąpiło C4, atakujemy już w centrum, jak wszystkie figury są w grze, ewentualnie tu jeszcze wieża E1 mogłaby nastąpić, A5, przeciwniczka stara się kontrować i chce prawdopodobnie dojść do ruchu B5 w którymś momencie, ale musi to przygotować, jakieś hetman B8 i B5, dlatego skoczek C3, żeby przeciwdziałać i już tu chcemy przebijać przez centrum. Nastąpiło goniec B4. Ogólnie ciężko tu znaleźć jakiś sensowny plan czarnymi. Białe bardzo dominują w centrum, ich król jest schowany i w którymś momencie na przykład mogą tu ruszać piony w jakiś sposób. Nastąpiło D5. Tutaj nie można wybić, bo następuje wybicie na E6 i jak goniec na przykład ucieka na E5, no bo jest podbiciem, to bijemy z szachem, król odbija i chociażby wygrywający wariant to jest goniec G6 z szachem i po odbiciu skoczkiem bijemy hetmana. Mamy hetmana za wieżę i skoczka, to raczej jest wygrana białych. Były też lepsze posunięcia, ale je trochę ciężej zrozumieć. Tutaj C5 jest najlepsze z jakimiś szachami gońcem. No ale tu się hetman odsuwa i mamy niby presję, ale czy to jest aż tak niesamowite, to nie wiem. Bo tu widzę jakieś kontry dla czarnych. Okej. Ważne, że wygrana pozycja białych, nawet po takim prostym wariancie jak wymiana hetmana za dwie figury. Nastąpiło C bije D5, skoczek wjechał i skoczek D7 jest błędem. I tu co ciekawe, w pierwszej analizie, jak analizowałem z Chess.comem, skoczek B6 był genialnym posunięciem, a teraz jest tylko dobrym. Interesujące. Chodzi o to, że hetman nie może wybić, bo goniec broni, a skoczek również nie może wybić, bo wtedy następuje szach na H7, król się odsuwa i bicie hetmana. Czyli znowu wychodzimy z hetmanem za wieżę i skoczka, tylko że w lepszej konfiguracji, przynajmniej dla komputera. Nastąpiło jednak wieża B8.
No i chcemy docisnąć punkt D7, więc gramy goniec F5, żeby usunąć obrońcę skoczka. Nastąpiło wieża E7, żeby wzmocnić obronę, ale wtedy bicie, bicie i hetman D3 już jest potrójny atak, a tylko podwójna obrona. Nastąpiło hetman E8. Przeciwniczka chciała być sprytna, ale pewnie też policzyła, że ma przegraną. I po skoczek bije D7, co nastąpiło w partii, zagrała wieża D8, no bo skoczek nie może się ruszyć, gdyż hetman leci. Otóż nie, bo skoczek bije F6 z szachem i w tym momencie czarne się poddały. Bo po odbiciu następuje bicie, bicie, bicie i przewaga wieży na czysto po stronie Basi. I na koniec lukniemy jeszcze na wyniki. Martyna Starosta zdobyła 4,5 punkta z 7, ale grała na pierwszej szachownicy, więc miała dużo cięższe zadanie, więc to też wybitny wynik. A na drugim stole Basia zdobyła 6 punktów na 7, wybitny rezultat, tylko jedna porażka. No i cała tabela. Polki zaczynały z drugiego miejsca na liście startowej i zwyciężyły, ale to było bardzo ciasno. Pierwsze trzy miejsca miały tyle samo punktów i dopiero w sumie pierwszym tiebreaku, ja bym to nazwał, bo to jest po prostu ilość punktów, ten pierwszy tiebreak. A ten drugi, jak to tu jest nazwane, to jest bez najsłabszego wyniku swoich oponentek, że tak powiem, jak dobrze rozumiem. No i w ten oto sposób Polki zwyciężyły. Wielkie gratulacje dla nich. Przypominam jeszcze o moim turnieju w sobotę 5 sierpnia o 18 na tym kanale, na Kicku. I jak Wam się podobał odcinek, to zachęcam do łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla Was. Hello!